Oto ECOCLEOX, skuteczna i ekologiczna seria środków czystości, idealne do sprzątania wszelkich powierzchni. Sprawdź, jak proste może być skuteczne sprzątanie. Wystarczy jeden prosty ruch i atomizer będzie gotowy do użycia. Kilka psiknięć i czyszczenie zaczyna się od razu, a brud znika w sekundę. Czysto, świeżo i bez wysiłku. Butelka pusta? Nie kupuj kolejnej. Możesz uzupełnić ponownie i używać dalej. Odkręć spód. Tam czekają kapsułki uzupełniające. Z dwóch kapsułek przygotujesz dodatkowo 1 litr środka. Odkręć nakrętkę razem z górną częścią do psikania. Włóż jedną kapsułkę do środka, aby przygotować świeży środek czyszczący. Zalej ciepłą wodą, np. z czajnika, byle nie wrzątkiem, aby zachować właściwości kapsułki. Zakręć z powrotem nakrętkę szczelnie. Potrząśnij butelkę, aby kapsułka zaczęła się rozpuszczać. ECOCLEOX. Sprzątaj skutecznie i oszczędzaj pieniądze. Kup w sklepie internetowym Marba i poczuj różnicę już przy pierwszym użyciu. sklep.emarba.com.